podczas wyprawy spowalnia po urazach. Okej. Pyk. Sprzedaj pierwszy bilet.
If you're thousands of years old and covered in amber, please consider donating yourself to the museum.
Jak tam, Anti? Robię ankietę. Ile zjadłeś pączków, przyznaj się. Takie malutkie te muzeum troszkę. Nam daje tu, to nam daje tu. O, idzie człowiek. Uwaga. Kupuj. O. Jaki bilet dostał wielki. 75 dolców, okej. Okay. Zatrzymajmy się. Napiwki, napiwki. Pewnie, że goście płacą za wstęp, ale to nie znaczy, że nie akceptujemy darowizn. Wręcz przeciwnie, bardzo do nich zachęcamy. Gdy gość zachwyci się eksponatem, przekaże darowiznę. Zachwyć gości jak najmocniej, by otrzymać większe darowizny. Goście mogą przekazywać datki przy każdej dostępnej skarbonie na darowizny. Ochraniacze będą opróżniać skarbony i zabierać pieniądze. Zadbaj o to, aby regularnie opróżniać skarbony, szczególnie te wokół najlepszych eksponatów, by zbierać jak największe darowizny. Darowizny to główne źródło przychodu dobrze prosperującego muzeum. Skarbony. Umieść dwie O, jakie tutaj są te powiązania. Mam umieścić dwie. To ja bym umieścił jedną. Pyk. Przy najlepszych to przy najlepszych, nie? Pyk. Taki będę chciwy. Zatrudnij ochroniarza. Ochraniarz. Sian <laughs> Sian przystojniak. Pierwszy monitoring. Jaki ochraniacz. Pyk, jedziesz. Otrzymaj 50 dolców w darowiźnie. No dobra.
Hopes for less crime and fewer crimes. Does that make sense?
O, idzie kolejny ziomuś. Zobaczmy, co oni robią. No tu się kolejka już robi.
O, wjechały 4 dolki. A czemu cię ominie święto, Manti? To przeskrobałeś. Czekajcie, mamy tutaj jakiegoś mailika. Przychod 75, grant 5000, płacę 1800, zysk 3200. No dobra, dajemy radę jeszcze. Co tu jeszcze mamy? Suchy. Okej. A to co to jest w ogóle? Kamelina. Podnieś, udekoruj i pracownika.
Rumors of a secret exhibit under the museum are purely speculative and wildly accurate.
<laughs> Kiuchra. No jest, okej, gotowe, czekajcie, teraz tak. A, ale to jeść chyba możesz, nikt ci tam nie podrzuci jakiegoś podnoczusia. Teraz, gdy muzeum na siebie zarabia, naszła pora na zaplanowanie pierwszej wyprawy. O, dzięki wyprawom możesz dodać nowe eksponaty do kolekcji. Pozwoliłem sobie wezwać do muzeum helikopter, za chwilę powinien tu dotrzeć. Twoim zadaniem jako kustosza jest planowanie wypraw do różnych miejsc na świecie, podczas których personel spróbuje zdobyć nowe eksponaty do muzeum. A, no to w sumie tak, masz rację. Gdy wszystko zostanie już ustalone, wybrani członkowie personelu udadzą się prosto do helikoptera. Wyprawy czasem okazują się niebezpieczne, to z kolei może sprawić, że w muzeum będzie zbyt mało pracowników. Bierz pod uwagę to, że gdy część personelu uczestniczy w wyprawie lub leczy odniesione urazy, reszta jest obciążona dodatkową pracą. Bierz helikopter, by zaplanować pierwszą wyprawę. Czy ten helikopter?
Event of a fire, stop what you're doing and protect the museum.
O co tu chodzi? Energia szczęścia, otoczenie, żywność, napoje, komfort sanitarny. To pewnie dotrzemy do tego jeszcze. Okay. No tak, masz rację. Jest ostatnia rzecz, którą się chce jeść. Wybierz helikopter, rozpocznij wyprawę. O, zobaczmy, o co tu chodzi. Pas kości. To mam kliknąć.
No to fajne jest. To jest fajne. Pod tym zbitym, pokrytym smołą pustkowiem kryją się skamieniałe bogactwa i prehistoryczne skarby. Wymagany zespół ekspert od prehistorii to jest. Długość wyprawy 7 dni, koszt wyprawy $1000. Poziom pomiaru pierwszy, jakość świetna. Zwiększaj poziom pomiaru w szybkim tempie dzięki szczegółowemu podejściu członków wyprawy lub skanowi pomiarowemu. Nagrody? Nie wiadomo. Wydarzenie. W trakcie tej wyprawy lokalizacji może wystąpić następujące zdarzenia. Wdepnięcie w asfalt, uraz. Miejsce na obóz plus 5 PD, skrót. O, dobra, okej. Organizuj. Oto ekran przygotowań do wyprawy. Cześć Krzysiu, cześć. No, też tak właśnie patrzałem. Tak wygląda trochę jak Little Nightmares, nie? Tylko takie 3D. No, trzeba obserwować, nie? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, oto ekran przygotowań do wyprawy. Tutaj możesz zaplanować wszystkie szczegóły wyprawy, by maksymalnie zwiększyć szanse badacza na nieodniesienie pewnej porażki. Podczas wyprawy w każdej lokacji mogą mieć miejsce różne wydarzenia. Smoliste pola są całkiem bezpieczne. No. Jakby coś się pojawiło, jakieś demko, coś to daj znać, nie? To coś tam popykamy w to. Zobaczymy. Jestem ciekaw, co to z tego wyjdzie. Podczas wyprawy w każdej lokalizacji mogą mieć różne wydarzenia. Smoliste pola są... Okej, doczytaliśmy. Wpłyń na poziom ryzyka, zmieniając podejście członków wyprawy. Aha, okej. Badacze domyślnie będą zachować się bezpiecznie, chyba że każesz im inaczej. Każda lokalizacja ma... No to dobra, to wiadomo. Wybierz eksperta, zacznij wyprawę. Czyli tak. Może być to, może być to, to nie. Poziom pomiaru, koszt. Jeśli będzie szybka, szybkie podejście zmniejsza długość wyprawy, ale neguje postępy pomiaru danego miejsca. Okay, a bezpieczne? Zachowaj równowagę między... Dobra. I szczegółowe podejście zajmuje dłużej, ale zapewnia większą premię do postępów pomiarów. To zwiększa do 14 dni. Dobra, zróbmy bezpieczną, zobaczymy, jak to wygląda. Dodaj, dodaj. Czyli nasz ziomuś leci sobie na wyprawę na 7 dni. Dobra. Poszedł.
Back. Time now for another fascinating tidbit of information for your edification. Did you know today marks the 1-year anniversary of the opening of the world's smallest museum?
Leci.
A red box containing the world's largest phone.
Leci. Poleciał. A ile to jest 7 dni? To jest jakiś czas?
It says here that the communication device is so ancient <sighs> it can only be powered by feeding strange circular discs into it at regular intervals.
A tu jest, dobra. No, na razie nic nie zbudujemy, nic tak.
Museum curator Reginald Trippleworth eagerly proclaimed on the landmark anniversary that he's looking forward to welcoming the museum's first visitor in the near future.
Kopiuj przedmiot, sprzedaj.
We'll be right back after this.
O, coś się pojawiło.
Frequently asked questions.
Wyprawa dobiega końca.
Yes, some dinosaur skeletons are mix and match.
Skrzynia czeka na lotnisku dla helikopterów.
That's just good science.
To zatrzymajmy się. A co ci się stało? Co jest, gościu? <laughs> Wpadł do jeziora asfaltowego. <laughs> Minus 50% prędkości ruchu. Uraz może opatrzyć w pomieszczeniu socjalnym. O matko. Bidulek. Jest takie nawiązanie do tego, do hospitala, nie?
Team are departing now. I'm always so glad that I don't have to go.
A i to będziesz syfił teraz, tak? No to nieźle. Dobra, czekajcie, co tu jest napisane? A. Darowizna 111 dolców, przychód 7. O! To ładnie, grant się zwiększył. 4 koła. Tu mamy jeszcze... A, dobra, mi się... Dobra. Stawienie. Dobra, spójrzmy. Zostało doświadczenie. Świetnie. Otwórz. Już to dostaliśmy? Jajo. A nie, to jest pszczoła w miodzie. Tak, na pewno. Cóż my tu dostaliśmy? Dostaliśmy pszczołę w miodzie. Ogromna pszczoła zachowana, co zajmująca w miodzie. Rzadkość pospolita, ciekawość 18, wiedza <clears throat> 1 na 2 i jakość średnia. No dobra. Czyli taki zwykły przedmiot dostaliśmy i teraz powinniśmy sobie go gdzieś tu ustawić. Tu bym go dał. Pyk. Ekspert powrócił z twoim pierwszym znaleziskiem. Eksponat jest w doskonałym stanie. Niestety nie można powiedzieć tego samego o twoim pracowniku. Podczas wyprawy uczestnicy często dostają urazu. Zbudowanie pomieszczenia socjalnego dla członków twojego personelu Co? Budowanie pomieszczenia socjalnego da członkom twojego personelu miejsce, w którym będą mogli leczyć swoje urazy, a także uzyskać energię podczas przerw. Jeśli jeszcze tego nie zrobiono, warto zatrudnić dozorcę, by posprzątał całą tą smołę, która po muzeum znosi zraniony ekspert. Ryzyko zawodowe. <clears throat> Dolegliwości powyprawowe. No to wiemy. Pomieszczenie socjalne. W pomieszczeniu będą wyleczyć, doznali urazu, mogą się wyleczyć przy użyciu automatu opatrunkowego. Personel, który spędza przerwy w pomieszczeniu socjalnym, szybciej będzie odzyskiwał energię. Dozorcy. By móc prowadzić konserwację przedmiotów, maszyn, no to wiadomo. Pomieszczenie socjalne. U, jakie małe. Zbuduj pomieszczenie socjalne. Gdzie je postawimy? Myślę, że gdzieś tutaj, nie? Koło kibelków będzie blisko. To się zapewne buduje tak jak... No właśnie, tak jak resztę. Robimy tak. Robimy drzwi. Kanapa. Automat. Pyk. Już starczy? Co tu jeszcze możemy zbudować? Stół z przekąskami. Robimy jeszcze tak o. Pojedzą. Kasy mamy dużo. Stawka aktowa. O, to jeszcze możemy śmietniczki zrobić. Napój z wodą. Dobra, to zaraz tutaj się zajmiemy. Ok. Potwierdź. Dobra, jest pomieszczenie. Teraz zatrudnimy dozorcę. Dozorca jest tu. Molly Orange. Co pan Molly Orange potrafi? Ognioodporność. Wymagane do gaszenia pożarów. Taita Turbo. Przyspiesza, ulepsza najbliższe otoczenie. O, to też fajne są perki. Wyprawy zwiększają szczęście plus 25%. Dobra, weźmy tego ziomeczka. Pyk.
Staff in need of medical attention. Thank you.
Muzeum jest dużo pracy dla dozorcy. Rozważ ich zatrudnienie. No to przecież zatrudniłem. Czekajcie, to miałem jeszcze zrobić... A, to zbiera, to idealnie postawiłem. Łapię też pszczołę. To by można było dać jeszcze chyba jakąś ozdóbkę.
To było tu. I tu byśmy dali baner. O, to by było fajne też, nie? Taki banerek tutaj pyknąć. Nawet na 3 złapię. Tak, tak, tak. Robimy tak. Pyk. O. Dobra, i teraz... Okej. Wystaw następującą liczbę eksponatów z motywem prehistoria 5.
Freezing summers, Arctic winters, 23-hour nights.
Czyli jeszcze.
The perfect destination for sun haters and hibernation lovers alike. Receive the warmest welcome, as long as the sub-zero temperature doesn't get you first.
To mamy. Kwiatka też mamy.
Visit Svalbard, the coolest place on Earth.
O, teraz będzie.
Literally.
O, jakie to są fajne rzeczy. Weźmy może taki kieł postawimy tutaj gdzieś jeszcze.
Anyone feeling thirsty should drink some water. It's okay, I'll wait.
Albo tą roślinkę może? Nie. Gdzie on tu łazi z tymi kapciami? A to co to jest? Wiszący bursztyn. O, to też mogłoby być. Pyk. Czy tu niby to jest jeszcze, nie? Do czegoś tu jeszcze nie wystawiłem.
Staff should seek medical attention in the museum before going to a hospital.
To nie pasuje. Jakiego kamulca jeszcze postawimy? Tak, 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 pod sufitem, no. Tak jakoś to, tak to wygląda, nie?
Co to? Czy on się już naprawił, ten chłopak? Za co on robi w ogóle?
Guests should leave with the same number of bones they arrived with.
Dotykają rzecz.
No more, no less.
To fajnie wygląda. Gdzieś postawimy tego kieła. Czemu to się nie wbija? Raz, dwa, trzy, cztery. Aha, bo to muszę mieć eksponat. Gdzie jest mój lekarz? A ten się tutaj leczy, dobra, to niech się leczy. No, tak fajnie to wygląda.
Staff requires medical attention. Not this again.
Okay.